Siemaneczko, witam Was po dłuższej przerwie. Dzisiaj wymieniamy o te oto dwa zawory na przyłączu. To są zawory właśnie grzybkowe 25, DN25. Musimy to tak rozmontować, żeby nie uszkodzić sobie tych właśnie plomb. Ogólnie jest to możliwe, tylko tam zasuwa na ulicy trochę tak nie trzyma, dlatego tutaj cały czas cieknie. Ale tutaj zaraz sobie pomontuję cały ten zestaw. Jeden zawór z redukcją, drugi zawór z redukcją i z tą przejściem na kolano. I co? Nie będę tak sobie działał, więc nie wiem, może nagram Wam całość, jakoś sobie ustawię tu kamerę, albo po prostu taki króciutki filmik wyjdzie z tego, z całości, więc trzymajcie się. Miłego oglądania życzę. Jest zdemontowany. Tutaj pierwszą część założyłem już, ale to tylko na chwilę. Nie buduję tutaj ciśnienia, żeby... Nie zakręcam właśnie, żeby nie nabudować ciśnienia niepotrzebnego. Tu już to odkręcam, zaraz będę wszystko po kolei montował i będzie temat zamknięty. Ok, jak widzicie, już tu wszystko zmienione jest. Nowa kształtka PP, znaczy PE, nowe zawory. Wodomierz zamontowany. Nic nie cieknie. Oczywiście tutaj jest taka kropelka. Tutaj się lała mi cały czas woda przez ten czas. Ale zasuwa już puszczona. Więc można puścić, powiedzmy. A, trzeba iść na... Jeszcze na dworze jest zawór do jeden do wymiany. O, będę montował zawór Kalido. Antyzamrożeniowy. Bardzo dobre zawory swoją drogą. Czemu tu nie ostrzy? No. Dobra, idę go zamontuję i zaraz puszczamy wodę. Ok, zaworek wymieniony na Kalido antyzamrożeniowy. Dobra, to ja się żegnam z tą instalacją i z wami. Trzymajcie się, cześć.